Wyobraź sobie, że scrollujesz TikToka późnym wieczorem i trafiasz na filmik zatytułowany Zobaczyłem cień ducha w lustrze. Na ekranie młoda influencerka stoi przed lustrem. Nagle krzyczy z przerażeniem, bo za jej plecami pojawia się ciemny cień. To nie scena z horroru, lecz typowy materiał z najnowszego fenomenu SpiritTok. Ten tajemniczy trend opanował TikToka. Tysiące krótkich filmów o duchach, nawiedzonych miejscach czy mediumach przyciągają miliony widzów. Kanał Strefa Zjawisk zabiera Was w podróż do świata SpiritTok. Opowiemy o jego fenomenie, najpopularniejszych nagraniach oraz reakcjach fanów i sceptyków. SpiritTok to popularny hashtag na TikToku używany przy tysiącach filmów poświęconych zjawiskom paranormalnym. Jak podkreśla portal U S Ghost Adventures, hashtag SpiritTok to popularny hashtag na TikToku powiązany z tysiącami postów. Materiały pod tym znakiem łączy tematyka duchów, nawiedzonych domów, psychików, astrologii czy szeroko rozumianej duchowości. Według autorów serwisu U S Ghost Adventures trend ten wprowadził tematykę paranormalną, nadprzyrodzoną i inne związane z nawiedzeniami nowemu pokoleniu. Innymi słowy, hashtag SpiritTok zapoznaje młodych widzów z opowieściami o duchach i mistycyzmie dzięki sile mediów społecznościowych. Popularność tego trendu rośnie błyskawicznie. Jak zauważają twórcy U S Ghost Adventures, trend zyskał ogromne grono obserwujących w bardzo krótkim czasie. Podobnie mainstreamowe media wskazują, że filmy o duchach i jasnowidzach osiągają na TikToku oraz YouTube miliony wyświetleń. Fox News donosi, że materiały o duchach złapanych na kamerze i jasnowidzach prezentujących nadprzyrodzone moce są wszędzie, z milionami wyświetleń na TikToku i YouTube. Na feedzie hashtag SpiritTok każdy może znaleźć przeróżne formy duchowej rozrywki. Nastoletni influencerzy TikToka opowiadają tam swoje przerażające spotkania z duchami, pokazują dowody na istnienie istot nadprzyrodzonych oraz udostępniają poradniki czy rytuały duchowe. Wiele filmików zaczyna się jako powieść z dreszczykiem. Na przykład influencerka mówi: cofnijcie się dziesięć kroków lub to ostrzeżenie od duchowego przewodnika. Potem opowiada historię o widmie. Często przewijają się w nich postaci uznające się za medium, tarocistów czy healerów. Portal U S Ghost Adventures podkreśla, że na hashtag SpiritTok znajdziesz influencerów twierdzących, że są autentycznymi medium, tarocistami, reiki, healerami i astrologami.
Ci twórcy obiecują pomoc w podniesieniu wibracji energii i odkryciu sekretów przyszłości. Choć, jak sami ostrzegają eksperci, należy do takich porad podchodzić z ostrożnością. To informacje, które zawsze należy traktować z przymrużeniem oka. W świecie duchów oszustów też nie brakuje. Równolegle widzowie znajdą mnóstwo prawdziwych historii o nawiedzeniach i wyznaniach o spotkaniach z duchami. SpiritTok stał się miejscem, gdzie każdy może podzielić się własnym doświadczeniem z zaświatami, często w formie krótkich, emocjonalnych relacji. U S Ghost Adventures zauważa, że hashtag SpiritTok to doskonałe miejsce, gdzie każdy może podzielić się swoimi doświadczeniami z nawiedzeniami i zdobyć przy tym olbrzymią publiczność. I rzeczywiście, nie brakuje filmików typu Osobliwe zjawisko nad ranem czy Ukryty przekaz od ducha babci, które gromadzą setki tysięcy wyświetleń. Dzięki interakcji mediów społecznościowych obserwatorzy mogą nawet robić podczas transmisji na żywo seanse spirytystyczne czy wspólne łowy duchów z influencerami. Cały ten miks, od przerażających historii przez poradniki duchowe po naukowe wątki, czyni SpiritTok bardzo atrakcyjną i wciągającą formą spędzania czasu dla młodych. Spośród tysięcy nagrań SpiritTok wyróżniają się niektóre klipy, które stały się wiralowe. Przykładowo na TikToku krąży filmik Zobaczyłem cień ducha w lustrze. Influencerka nagrywała make-up, gdy za jej plecami pojawił się niesamowity cień. Innym hitem jest wideo Straumatyzowana przez medium, gdzie młoda dziewczyna z drżącym głosem relacjonuje spotkanie z rzekomym medium kończącym się dramatycznym płaczem. Do takich horror show dołączają filmy o podobnej treści, na przykład Zaduszki z kręcącym się świecznikiem czy Nawiedzony pies, w którym czworonóg rzekomo reaguje na obecność niewidzialnego bytu, opisując go jako Spooky Dog Alert. Każdy taki filmik bazuje na napięciu. Widzowi serwuje się dreszcz, a w opisie zachętę w stylu nie uwierzysz, co się wydarzyło lub to naprawdę nagrałem sam. Dzięki temu te najstraszniejsze opowieści osiągają setki tysięcy, a nawet miliony wyświetleń. Zobaczyłem cień ducha w lustrze. Influencerka nagrywała się przed lustrem. Nagle na wideo pojawia się mroczna sylwetka za jej plecami, wywołując panikę.
Straumatyzowana przez medium. Krótka relacja influencerki o traumatycznym seansie z medium, który rzekomo ujawnił przeszłe życie opowiadaczki. Nawiedzony pies. Domowy pupil staje się bohaterem wideo, bo spostrzega coś, czego ludzie nie widzą. Właścicielka zachęca: oglądajcie do końca, gdy pies drapie się w powietrzu. Każdy z tych filmów ma przypisany hashtag SpiritTok i setki tysięcy polubień. Internauci komentują je w tysiącach wpisów. Jedni są przekonani, że to autentyczne nagrania, inni twierdzą, że są to efektowne mistyfikacje. W każdym razie SpiritTok sprowadza młodzież do świata zjawisk nadprzyrodzonych w ich własnym, cyfrowym otoczeniu. Fenomen hashtag SpiritTok budzi mieszane emocje. Entuzjaści tego trendu często chwalą się tym, jak nowe medium pozwala im odkrywać nieznane. Piszą w komentarzach, że dzięki tym filmom poczuli bliskość duchów krewnych lub otrzymali duchowe porady. Dla wielu młodych użytkowników to fascynujący escape, jakby wirtualny seans spirytystyczny na żądanie. Portal U S Ghost Adventures zauważa, że nawet sceptycy są zaintrygowani historiami i doświadczeniami opowiadanymi przez influencerów SpiritTok. Inaczej mówiąc, wszyscy chcą się bać i wierzyć choć trochę w paranormalne przesłanie tych nagrań. Z drugiej strony nie brak głosów krytycznych i naukowych sceptyków. Fox News opisuje, jak magik i mentalista Dustin Dean stworzył niszę demaskowania paranormalnych TikToków. Sam przyznaje otwarcie: jestem sceptykiem, więc nie wierzę w duchy. W swoich klipach Dean krok po kroku odtwarza sztuczki z popularnych nagrań paranormalnych, pokazując na przykład użycie żyłek, magnesów czy nawet zwykłego środka do dezynfekcji dłoni, by wywołać iluzję nadprzyrodzonego zjawiska. Jego wnioski komentują inni oglądający. Często wypatrują błysku żyłki w trzydziestej trzeciej sekundzie, albo to chyba balon zza okna, a nie U F O. Typowe uwagi czujnych sceptyków. W sieci funkcjonują nawet kanały, na przykład Hannah the Horrible, poświęcone analizie i obalaniu TikToków paranormalnych. SpiritTok dzieli widzów na wierzących i zdystansowanych. Dla zwolenników to przeżycie pokrewne nowoczesnemu misterium. Młodzież zabawa w duchowy świat zmienia w interaktywną narrację. Dla sceptyków to kolejny dowód na to, że internet jest pełen clickbaitu i iluzji. Jedno jest pewne, jak pisze Fox News, materiały paranormalne na TikToku oglądają miliony ludzi. A to oznacza, że strach na TikToku stał się globalnym zjawiskiem. Trend hashtag SpiritTok pojawił się w dobie intensywnej obecności social media i globalnej niepewności.
Obserwatorzy kultury zauważają, że młodzi ludzie w ostatnich latach coraz częściej szukają odpowiedzi w astrologii, wróżbach i okultyzmie. Także dzięki mediom społecznościowym. Jak pisze Newsweek, dzięki TikTokowi i innym platformom czarownictwo i duchowość dostały drugą młodość, a młodzi coraz chętniej sięgają po astrologię i magię w poszukiwaniu pocieszenia i wyjaśnień. SpiritTok wpisuje się w ten trend. To cyfrowa ścieżka do ezoteryki dla pokolenia, które wychowało się ze smartfonem w ręku. U S Ghost Adventures podkreśla, że hashtag SpiritTok uczy duchowości pokolenie Z. Trend wprowadził do świadomości nowego pokolenia tematykę duchów i mistycyzmu. Z punktu widzenia socjologii to zjawisko łączy starą ludową fascynację zjawiskami paranormalnymi z nową technologią. Młodzież ma teraz za darmo multimedialne duchy w aplikacji. Zamiast nocnych gawęd przy ognisku czy w opuszczonym domu, słucha historii z duchami za pieniądze. Już nie trzeba iść do Muzeum Warrena czy na płatną wycieczkę po nawiedzonym domu. Wystarczy TikTok. Jednocześnie SpiritTok jest fenomenem społecznym. Jak mówią eksperci od marketingu, każdy viral generuje społeczność. Pod filmami SpiritTok roi się od reakcji. Sceptycy skłaniają się ku nauce, podczas gdy wierzący doszukują się znaczenia synchroniczności lub numerologicznych wskazówek. Każda grupa pociesza się po swojemu. SpiritTok to przykład na to, jak niespodziewanie starożytne opowieści mogą powrócić w nowej odsłonie. Ten mistyczny trend TikToka z jednej strony bawi i straszy widzów efektownymi nagraniami, z drugiej stawia pytania o granice między prawdą a fałszem w erze cyfrowej. Jak pokazują cytaty ekspertów, SpiritTok szybko zdobył ogromną popularność i otworzył nowe pokolenie na duchy i mistycyzm. Jednocześnie w sieci pojawiają się głosy, że większość tych doświadczeń to montaż lub manipulacja. My w strefie zjawisk zostajemy z tym pytaniem otwartym, ale z pewnością SpiritTok zasługuje na uwagę jako fascynujące zjawisko kulturowe. Czy w morzu filmików kryją się prawdziwe duchy, czy tylko wiralowy szwindel? To wy musicie zdecydować, przewijając kolejny klip na SpiritTok. Jeśli podobał wam się odcinek, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie Strefę Zjawisk. Do zobaczenia!